Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony, a w tym odcinku przejdziemy się pojazdem dość rzadkim, chociaż niektórzy z was pewnie go mają. Jest to B A jedenaście i jest to rosyjska wersja pojazdu opancerzonego zbudowanego na podwoziu ciężarówki. I widzicie, mieli wcześniej takie ciężarówki przerobione na samochody opancerzone, jak na przykład B A sześć czy tam B A dziesięć. No i przez to, że nawet to miało sens wtedy, postanowili ulepszyć ten design. Tym sposobem właśnie powstało B A jedenaście. I prototypy B A jedenaście spisywały się bardzo dobrze w porównaniu do poprzedników i już zacierano ręce na masową produkcję tego pojazdu, testując tą produkcję oczywiście na przedseryjnych egzemplarzach i same przedseryjne egzemplarze bazowały na zmodyfikowanym podwoziu ciężarówki Z I S sześć, gdzie poprzednie modele były na gaziku A A A albo Z I S pięć. W każdym razie te przedseryjne egzemplarze po testach na poligonie miały zostać przetestowane w wojnie zimowej. Tak jak zresztą na przykład prototypy K W jeden, tyle że wojna zimowa skończyła się, <laughs> zanim pojazdy testowe mogły zostać dostarczone na front. I tym sposobem w sumie zostało tylko odpalić produkcję seryjną i zobaczyć w praniu, co by z tego wyszło. Tyle że, no właśnie, fabryka znajdowała się w Leningradzie, ta, która miała zajmować się tymi pojazdami, a jak wiemy, kolorowo pod Leningradem dość szybko nie było. I fabryka po wyprodukowaniu około tych osiemnastu sztuk przedseryjnych, tych testowych powiedzmy, szykując się do produkcji seryjnej tego pojazdu, została praktycznie całkowicie odcięta od jakichkolwiek materiałów, przez co produkcja seryjna nigdy nie ruszyła. Te pojazdy przedseryjne, które zostały wyprodukowane, zostały już te w walce i tak naprawdę to tyle, chociaż można dodać, że w sumie spisywały się dużo lepiej niż na przykład T dwadzieścia sześć czołgi, bo były po prostu lepiej opancerzone, rozwijały lepszą prędkość na drodze, no i ta czterdziestopęciomilimetrowa armata dawała radę i tutaj jak widzicie na y, tym pojeździe mamy takie dość ciekawe gąsienice i te gąsienice można było założyć na tylne koła, jak widzicie tutaj. I przez te wypustki to, to w miarę się trzymało na tych kołach i nie spadało, przez co pojazd zyskiwał jako takie właściwości jazdy terenowej. Praktycznie zmieniał się w half-tracka wtedy, chociaż no nie było to idealne rozwiązanie, ale było to jakieś rozwiązanie, żeby poprawić właściwości jezdne w terenie, chociaż no na temat testów tych, tych gąsienic właśnie, które się tu z tyłu montowa- montowało na tych kołach, nie czytałem żadnych dokumentów, nie znalazłem żadnych dokumentów, które by powiedziały po prostu, czy to miało ręce i nogi. Czysto teoretycznie zakładając logicznie, chyba miałoby to jakiś sens, no nie? Szczególnie, że jak widzicie są one tutaj wymodelowane, na, nam dają dodatkowy pancerz w grze, także mamy z tego tyle. No i te B A jedenaście rozwijały podwójną prędkość T dwadzieścia sześć na drodze, więc po prostu dużo szybciej mogły się przemieszczać i atakować nawet znienacka yy, pojazdy przeciwnika. I tak naprawdę z tego co wiemy, no to Dość dobrze im szło rozwalanie niemieckich pojazdów opancerzonych yy, podobnego typu. Nie mówimy tutaj może o czołgach stricte, ale o pojazdach opancerzonych. I to nawet dość ciężko opancerzonych jak na, jak na właśnie takie ciężarówki niby. Ale ostatecznie, no tak jak mówię, skończyło się na osiemnastu sztukach i tyle. Tyle, że każda z tych osiemnastu, z tych około osiem, bo nie wiemy dokładnie, czy było osiemnaście z tych około osiemnastu pojazdów, trochę się od siebie różniły, bo z każdym kolejnym egzemplarzem coś tam ulepszano, tu coś zmieniono, tutaj był inny grill na przykład z przodu, bo testowano różne tam y, opcje chłodzenia, tutaj włazy dostępowe do, do silnika się zmieniały, testowano silniki diesla i tak naprawdę tyle. I, i można powiedzieć, że z tych B A jedenaście, tych testowych, można wyróżnić B A jedenaście D, które dostało kuloodporne opony, które zresztą my też tutaj mamy właśnie, więc nie wiem, czy to nie jest B A jedenaście D. W każdym razie, no jak widzicie, no dziesięć milimetrów na całej tej. Chociaż no felga powinna być grubsza, ale pewnie już nie chciałem <laughs> się tak tego modelować. Ale mamy tutaj faktycznie kuloodporne opony, znaczy dobra, nie kuloodporne, tylko takie, co nie łapią flaka po przestrzeleniu. Yy, czyli całe są, prawie że są całe z gumy. Czyli naprawdę trzeba było te opony trafić wielokrotnie albo z dużego kalibru, żeby były praktycznie nie do użytku. A tak to przestrzelone parokrotnie można było na nie, dalej na nich jechać. No i tak jak powiedziałem, przez to, że produkcja została powstrzymana przez wojnę, tak naprawdę to był koniec tego typu pojazdów dla Sowietów, bo jak już zluzowali okolice Leningradu, to mieli lepsze rzeczy do produkcji, tak jak teciaki czy, czy inne po prostu, no lepsze maszyny, a projekt B A jedenaście stał praktycznie w miejscu przez ten czas, kiedy nie był produkowany i z biegiem właśnie tego czasu stracił rację bytu. Także jeżeli chodzi o historię tego pojazdu, to tyle, tak bez wchodzenia w jakieś zajebiście wielkie detale. Yy, mamy tutaj B A jedenaście przez te kuloodporne opony, powiedziałbym, że to jest B A jedenaście D tak naprawdę. I do tego zestawu weźmiemy sobie B B jeden, bo tak naprawdę to jest pretekst, B A jedenaście to jest pretekst, żeby sobie polatać B B jeden, bo yy, no fajnie się tym lata i to robi faktycznie zarąbiste odgłosy w momencie strzelania. Biorąc pod uwagę, że mamy cztery szkasy, które mają obłędną szybkostrzelność. Jak widzicie, tysiąc osiemset pocisków na minutę. No to to jest kosmos po prostu, to jest najzwyczajniej w świecie kosmos, to rozrywa samoloty przeciwnika, jeżeli wlecą w taki strumień pocisków, to po prostu je rozrywa, szczególnie na jeden trzy bijarze. Także bez zbędnego pierdolenia przeskoczymy do pierwszej rundy, przejedziemy się B A jedenaście, a jak tylko zginiemy, będziemy mieli dość punktów, do, żeby się w B B jeden zrespić, to wskoczymy do B B jeden. Tylko że zawsze gram po prawej stronie, jadę pod kościół, to spróbuję może do Alfy pojechać, może być ciekawie. Jo, na jedyneczce, ale pali sprzęgło! Okej, rzucił dwójkę i złapaliśmy przyczepność. Uuu, tutaj Squeezy Boy już przyjechał. I Stadhound go rozwalił. No dobra. Też dotarliśmy.
Stathound pilnuje po prawej. A my tutaj. Hej, strzeliłem, nie chcesz? Tak myślałem. O, zabawnie. I ja się odbiłem i on się odbił. Auć. Nie rozwaliło mu to gąsienicy? Halo! Nawet nie patrzyłem, bo byłem pewny, że gąska upadła. <laughs> Haha, ale heca. Powymienialiśmy się tutaj z gościem uprzejmościami. Na czacie. Ale faktycznymi uprzejmościami jedziemy. No nie do końca wiem, czego się tutaj może spodziewać. Hmm. No ten tu wjeżdża na ostro od razu. Uuu, niestety go dorwali. Uuu. Okej, ten gościu mi może zagrozić, więc czekamy. Skurczybyk. Nie wiem, coś mi ping świruje, ale faktycznie teraz normalnie na tym sto pięćdziesiąt pingu jak gram to jest okej, ale, ale dzisiaj coś się... Coś widzę, że jest nie do końca tak jak powinno być. Wieża na cel! To był overpen? Bo chyba mu to nie wybuchło w środku, tak mi się wydaje. No i bronimy alfy w takim razie. Co ty strzelasz? Tu nic nie ma. Tylko na postrach chyba tak, tak? O nie, zginął. Coś tu jedzie pod górkę. Tak mi się wydaje. Więc zaraz go spróbujemy przywitać z nienacka. Także mnie nie do końca było widać, za tym kamieniem stanę, zobaczymy. O Boże. Tutaj zrzucimy sobie artę. Ech, cóż. O, kolegę tu miał? A nie! Ten gościu przejechał gazikiem. Mnie interesuje, gdzie są te Panzer Jaggery, co tam przejeżdża. O, jest. Boink.
I tu chyba jeszcze jeden gdzieś tam przejeżdża, ale to nie wiem gdzie jest. I tutaj próbujemy pomóc gościowi zielonemu. Nie zdążyliśmy. Panzer trzy B, to nie ma pancerza żadnego. O, został zniszczony przez B T siedem. Okej, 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 okej. Pilnujemy sobie wzgórza tutaj. Nie, nie kozaczymy, tylko pilnujemy. Okej, jedzie do nas L V T. Będziemy się przywitać. Driver, o Jezus, ale przepotężne trafienie. Tylko tak dużo samolotów od nich nie widzę jeszcze w powietrzu, więc to też jest takie... Chciałbym już do B B jeden może i wskoczyć, ale no nie mamy powodu jeszcze. O kurczę, a tego gościa tak zaryzykować i tutaj wyjechać. I wjechać mu prosto pod lufę, jako pretekst, że do B B jeden może wskoczyć. Hej, tutaj. Nie zauważył nawet. A najlepsze jest to, że on nie wiem, czy on miał w ogóle dość pary, żeby pod tą górkę to wyjechać, nie? No jesteśmy jednym gościem, który broni, jakby nie patrzeć, tego punktu alfa. Reszta drużyny może się skupić na reszcie mapy. Czekam na te bomby jakieś czy coś, kurczę. Cóż to jest? O! Okej. Obawiam się, że jak tylko opuszczę ten punkt, to zaczniemy go tracić po prostu bardzo szybko. Ale też osiem fragów zrobiliśmy na tym bijarze, to wystarczy. No widzieliście, pojazd jest sprawny i dobrze łoi, ale lepiej bym sobie poradził, wydaje mi się, w takim B T pięć na przykład, albo w B T siedem, także no to B A jedenaście to taka fajna zabaweczka. Bomby mam na Assault Fuse. Znowu coś pozmieniali, gajdziny? Bez uprzedzenia? Cholera. Tak jest, coś widzę w tym miejscu. Coś się tu przemieszcza. Przed nami dwupłat H sto dwadzieścia trzy, tego kształtu skrzydeł. Nie. H pięćdziesiąt jeden. Okej. Gdzie jest ten pojazd, który tutaj... To ten Francuzik, dobra. To tych gości tutaj bez problemu sobie zdejmiemy. To trzeba zrobić nawrotkę.
Let's keep the pressure on. Victory is close.
I tutaj bomby chciałbym trzasnąć. I odejść od razu, bo te bomby wybuchają mocno. Dobra. Panzer trzy F zostało zniszczony. Jeszcze tego Francuza musimy dorwać, zanim... Zanim wjedzie do tunelu.
Mamy go, dobra. Punkt alfa wybroniony z powietrza tym razem. I gdzie te wszystkie samoloty, co tutaj niby miały być, kurczę? Okej, tutaj pelotka. Została zniszczona. Co tu jeszcze mamy? O, dobra, widzę Squeezy Boya, to jest easy target, to bierzemy się za to. Lecę mu zepsuć dzień. Dobra, i odciągamy do góry. Czasem mi się zdaje, że słyszę jakiś samolot, ale tak naprawdę nie do końca, szczerze mówiąc. Bra, ale jeszcze miał spawn protecta. Zrzucimy artę tutaj. Ten ich przesmyk. Huhu, hu, hu, zapieprzamy, zapieprzamy. I tutaj w lewo odbijamy. I tutaj przez punkt po prostu przejedziemy. I przejedziemy za punkt i tam się ustawimy gdzieś. Zaraz w prawo tu odbijemy. Tu stracimy całą prędkość lada moment. O, tutaj. Boink. O, nie całą w sumie. <laughs> Pozytywne zaskoczenie. Teraz dopiero straciliśmy, ale już jesteśmy w okej w miarę pozycji. Ho, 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 ho. Silnik zjadł. Wszystkie pociski jego prawie. Czyli mamy farta, ale utknęliśmy na dziewiętnaście sekund. I on się zrespi, zaraz po nas wróci tutaj na pewno. Uuu, ale przycięła giera aż. Dobra, gościu jest podpalony. Tutaj cofamy, cofamy, cofamy. Zaraz będziemy mieli problem z depresją, ale naszych trzech ludzi atakuje ten punkt! W ogóle go przegapiłem, ale jaja.
The enemy's getting closer to victory. Enemy forces have captured a zone.
No, przejście, powiem wam, aż po prostu nic nie mówiłem. <laughs> To ten samolot robi siekę. Absolutnie robi siekę.
We've captured most of the strategic zones.
<laughs> O, ile samolotów przeciwnika. Wow, ale kamera tutaj zatańczyła. Nie fajnie. Tutaj mamy samolot. Sztukasik. No. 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 Ten dużo wytrzymał. Słyszę samolot, ale... Nade mną, okej, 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 okej. To sobie zawracamy. Już zastrzeliliśmy cztery samoloty. <laughs> Muszę już patrzeć na amunicję, bo powoli wychodzimy nawet dwa samoloty. Musimy to zrobić oszczędnie.
We're ahead of the enemy.
Dobra. I została mi połowa amunicji na następny samolot. Tylko on tam ucieka chyba od nas. Leci w stronę lotniska, to nie, to my się tak nie chcemy bawić. To co, as w powietrzu na B B jeden już zrobiony. Że ta runda chyba jest posprzątana, panowie. Musimy spróbować coś zrobić oczywiście. Tylko że ten samolot ma dość rozpięte skrzydła, bym tak tu ujął. Rozpiętość skrzydeł jest spora. Więc prawdopodobieństwo powodzenia bliskie zeru. Ale spróbować muszę. O, o, nie podoba mi się to. O! <laughs> Woo! Samolot. Ja się bawię tutaj, kurde, a tu samolot mi przylatuje oczywiście.
Spróbujemy go wziąć na działo nowego? Chyba tak. O Jezus, cofnął serwer! Nie w tym momencie, kurde, gra! Ale była cofka serwera. Skubaniec, za ogonem mi się cały czas chowa. Mam wrażenie, że gościu wie, co robi. Ale z nic nie trafiam po prostu. W porównaniu do tej pięćdziesiątki, którą miałem wcześniej, to, to nie wiem, czemu tak nie trafiam aż tak. I asysta na nim, okej, czyli coś go tam trafiliśmy. Ale H sto dwanaście nam pomogło. O, o. O, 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 o. Co to jest? Bomberek jakiś. Amunicji do działek dużo nie mamy. U, jest critical, dobra. Mm, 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 mm. Dużo szybszy jest ode mnie. Bomby zrzucił. No i koniec rundy. O, i teraz go podpaliliśmy jeszcze na koniec. <laughs> B B jeden to czysto terapeutyczne przeżycie i polecam każdemu, kto się wkurwia na War Thundera, jak sobie gra na wyższych erach, żeby sobie raz na jakiś czas skoczyć na jeden trzy rosyjskiej i tym B B jeden na naziemkach polatać i po prostu pokosić z D K M-ów. Ode mnie tyle, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.